Zastanawialiście się kiedyś, ile jest gier piłkarskich? Ja też nie, ale wchodząc na Steama widzę ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dlatego przyszedł czas na to, aby je przetestować. Po raz trzeci. Pierwsza i druga część filmów z tej serii bardzo wam się podobała, dlatego robimy kontynuację. Czy dzisiaj będą gry drogie? Czy dzisiaj będą gry fajne? Czy będą gry wymagające? Czy będą jakieś gry, gdzie będę profesjonalistą? Nie wiem. Wiem, że dzisiaj mam przygotowanych dla was kilka gier, w które nigdy wcześniej nie grałem i razem przeżyjemy tą piękną przygodę. Drunken FC na sam początek. Jest język polski, więc od razu tutaj zostawiam plusika. Wybieram zespół, w którym chcę grać. No i wybieramy też stroje naszych pijaków. W sensie zawodników. Chciałem powiedzieć zawodników oczywiście. O, będzie wilk i środka Marysia. Czy chcę poćwiczyć? Myślę, że może się to przydać. I co my tutaj widzimy? Mamy boisko w środku lasu i to jest chyba po prostu coś w takim stylu, że był tutaj kemping. Wszyscy fajnie się bawili, później troszeczkę popili i teraz muszą grać. O Jezu, tu się każdą nogą osobno steruje. To jest za ciężkie. Nie ogarniam. Siu, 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 siu. Dobra, czyli tak się chodzi. <laughs> Chciałem też oddać strzał, dobra, potrafię oddać strzał ślizgiem. Ja tak muszę chodzić wolno? <gasps> O, kopnąłem! Na au. Ty, bo ja zaraz swojaka walnę. Przepraszam, nie chciałem. Ale już chyba wiem, na czym się strzela i patrzcie to. O, to nie jest bramka. Ale zaraz, jak zrobię tak. Stru! Mamy bramkę! Czy czegoś więcej potrzebuję? Potrafię rzucić się na piłkę, potrafię zrobić wślizg. Nie, tego jednak nie potrafię. W takim razie przejdźmy do pierwszego meczu. O jacie. Kogoś kopłem i wślizg w piłkę. Okej, wyszło na out. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale zepsuliśmy już trochę boisko. Piłka tutaj wpadnie. Jak ciężko się tutaj porusza. Gonią! No gonią! Kapitanie! Dobra, robimy wślizgi, rzuty. Nie pozwolę jej strzelić. Bardzo dobre wybicie. To nie jest wybicie jednak. A mi nogi nie domagają. Idziemy do tyłu. Idziemy do przodu. Co mnie faulujesz? Ale oni są nabzdryngoleni. Dobra, przegrywam. Nie no, druga bramka. Koniec tego grania w to. Lipa, 2 na 10. A tak serio, spoko gra, ale trzeba trochę poświęcić czasu na to, żeby się jej nauczyć. I może wy się nauczycie. Ja wam pokażę kolejną grę. Super Soccer Blast. Od razu muszę powiedzieć, że sterowanie nie za bardzo działa, mogę tylko coś akceptować. Więc po prostu zagrajmy szybki mecz. Poziom AI, no nic nie mogę zmieniać, no co jest nie tak? Niech zostanie jak jest, bo nie da się zmienić. To ja nawet nie mogę być Amsterdamem, nie? Ja muszę grać Argentyną. Nie no, Lionel Messi tu jest! Ej, graficznie to nawet dobrze wygląda! O, podałem, ale tak jakby gałka mi w ogóle nie działa, a naprawdę działa. Daj mi grać w to na klawiaturze, bo inaczej się nie da. O, da się na strzałkach. Go, podaj. Nie podaje się na S, ani na A. Nie strzela się na D, nie robi się w ślizgu. No weź to.
Dobra, podłączam jeszcze raz pada. Szczerze jest tragedia. Bramkarz się potrafi teleportować. A jak tu się podaje? No naprawdę, żaden przycisk nie działa na Oj, coś zadziałało. Ale to mógł automatycznie podać. Straciłem bramkę. Podaje się prawdopodobnie na I. Ja pierniczę. Nie no, sterowanie w tej grze jest naprawdę tragiczne. Nic nie można zrobić. Nic kompletnie. A szkoda, bo grafika w tej grze jest naprawdę spoko. Jest taka... jakby się grało w jakąś starą Fifę. Niestety. Czas opuścić tę grę. Dobra, jeżeli chodzi o tą grę, chciałbym w nią zagrać, ale niestety pad w niej nie działa, dlatego jej ocena to... Na klawiaturze nie wiem, a na padzie 1 na 10. Ale spokojnie, bo przed nami prawdziwy hit. Penalty Shooter 2. Niestety nie było nam dane zagrać w pierwszą część. Czekajcie, zobaczymy, czy tutaj może pad zadziała. Zmieńmy ligę. Liga angielska. Dobra, zaczynamy, ale tutaj będzie Reds Divided, Man City, Homeboys, Magipes. Chyba wysokobudżetowa gra, która nie szczędziła ani złotówki tutaj, jak widać na licencję. Licencję wszystkich klubów z Premier League tutaj mamy, dlatego wybierzemy Manchester United. No i zobaczymy, z kim gramy. Gramy z Yale, czyli... nie wiem. Okej. Oj, oj, oj. Pierwszy mój karny przestrzelony. I nie obroniłem też karnego. Ale za to on też nie obronił mojego tego... Obronił! Okej, chyba nie jestem w to taki dobry, jak myślałem, że jestem. Tragedia. Ale ja już wiem naprawdę, jak strzelać, patrzcie to. Ej, on naprawdę wie za każdym razem, gdzie ja strzelam? To ta gra jest cięższa niż myślałem. Lewo... Kurde. O, teraz jest naprawdę dobry strzał! Nie mam pytań. Bramkarz jakaś forma mutant. Mamy to! Okej, teraz wystarczy strzelić mu tam i no nie ma szans, że obroni. No w końcu! Pierwsza bramka! Siódmy rzut karny. Łatwo to będzie obronić. <laughs> Ale słabiak! Teraz byle strzelić po oknie. O, piękny strzał, nie do obrony. Ogólnie ja już powinienem przegrać, nie wiem dlaczego wciąż gramy. Obroniłem! Był słupek. Awansowałem! No i takie ustawione zasady to ja rozumiem. Dobra, patrz jak się strzela, gościu. No i proste. Jestem chyba mistrzem w tę grę, nigdy nie zmarnuję już żadnego rzutu karnego i obronię 100% karnych. Oto pierwszy z nich. Dalej strzelamy tuż przy słupeczku. Ej, no bez jaj. A ty gdzie mi strzelisz? Nieważne, bo ja to i tak puszczę. Ale za to idealny strzał! Oj, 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 ale wymasterowałem te strzelanie. On już nie ma po co strzelać i tak już przegrał. Więc gościu, możesz się poddać, ja i tak ci to obronię. Dziękuję, do widzenia. Jeszcze strzelę ci na pożegnanie. Nie strzelę. Jesteśmy w ćwierćfinale. Okej, naprawdę. Mega mocna, dynamiczna gra. Słupek, bardzo dobrze. Oj, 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 chyba nie obroni. Obronił. No to jest wyrównany mecz. I kolejny rzut karny w sieci! Ej, ja w ogóle nie strzeliłem ani jednego rzutu karnego chyba w drugą stronę, tak mi się coś wydaje. Na szczęście mamy półfinał i już to zmieniam. Ej, on się przesunął tam, skąd on wiedział? Nieważne, na szczęście strzeliłem. I nie obroniłem, i strzeliłem po raz kolejny, i nie obroniłem, i strzeliłem w bramkarza! No jak ty to puszczasz? Co to za bramkarz? Panie sędzio, czy możemy tutaj coś posmarować? No, dziękuję. Rozproszony, bardzo ładnie, panie sędzio. Ta gra jest chyba stworzona tak, że ja muszę być w finale i muszę go wygrać. Coś tak czuję, że tak to działa.
5 minutes later.
Jesteśmy w finale, a nie, jednak wygrałem puchar. Super, i mogę zagrać kolejny puchar. Okej. Spędziłem w tej grze 7 minut, już ją przeszedłem. Pomoc techniczna, przypadkowy zakup, chcę otrzymać zwrot pieniędzy. Dziękuję. Następna gra to Soccer Adventures i myślałem, że to chodzi o piłkę nożną, a to chyba nie jest piłka nożna z tego, co widzę, bo... A, dobra, pojawiła się piłka. Siema, jestem Robin, to naprawdę miło, że mogę cię poznać. Wszystkich ulubionych hobby jest piłka nożna. Gram w nią wszędzie. Pyk! Tutaj ładuję bramki. Codziennie ćwiczę, żeby być coraz lepszym, wiesz, węgorzu? Dobra, Zygmunt, cisza i gramy. Wybieramy swoją piłkę. Jak widzimy, mamy szeroki wybór piłek. Aha, myślę, że ta będzie fajna. Dajcie znać, co wy uważacie. Czy też byście wybrali tę samą piłkę, co ja. W sklepie możemy kupić na przykład power shoty. I co, będziemy w dzieci strzelać piłką? Mega. Nie róbcie tak! Dobra, gramy. Level pierwszy. Oho. Piłki zbieramy. Ciach, ciach, ciach. A mogę w drugą stronę? Gra mi każe iść tam, ale ja zawsze lubię iść pod prąd. Wow, ja strzelam, dobra. Nieważne, nieważne. A jak kliknę gdzieś myszką? Nie mogę. Ale jestem szybki. No i co? Weźcie. Jak ty, ej, co tu się dzieje? Ja muszę ich tak naparzać, naprawdę. Dobra, to łatwe, pa. Nie wiem, co to ma wspólnego z piłką nożną. A, dobra, bo ja teraz ćwiczę tak naprawdę moją technikę. Dobra, nie dotyka. Co ty mnie? Mamy jakiś skarb, zobaczymy, co jest w naszym skarbcu. Oj, czuję, że tutaj może być coś naprawdę mocnego, ale oni nam troszeczkę życia zjedli, więc my zjemy pizzę. Idziemy do domu. O nie, najpierw zbierzemy te piłki. Tu, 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 tu. I leżysz. I przyjmij tą piłkę, no. O kurde, goni mnie, goni mnie. Dobrze, jestem szybszy. No, no, no. O ja cię. O, no. Okej, udało nam się. Bierzemy tak, wsiadamy do fury i przejedziemy ich. Nie możemy tak zrobić niestety. Ale możemy otworzyć kolejny safe, z którego przeszliśmy poziom. Mocne. W takim razie mamy poziom drugi. Ej, to jest na górze. Jak ja mam niby na górze być? Jak się skacze? Ty, nowy bohater u nich! Strzelający! Ta, dalej niech tym rzuca. No mistrz świata się znalazł. Patrzcie, jak prosty pocisk. A jak to się zbiera? Zbierzmy piłki, otwórzmy safe. Wygraliśmy, mamy level trzeci. Jeżeli chodzi o tę grę, to nie wiem, co ma wspólnego z piłką nożną tak naprawdę, oprócz tego, że masz piłkę przy nodze. Wyjdźmy do menu. Nie podoba mi się. Moja ocena to 2 na 10. Co do tej gry, to przyznam szczerze, że mam tutaj największe oczekiwania, ponieważ jest to symulator boiska piłkarskiego i jest na razie we wczesnym dostępie. Nowa gra, ależ grafika tutaj! Czy to jest screen z gry? No nie, ale całkiem ładne to było. Wow, mamy football house i tutaj mamy jakąś koparkę. Czy mamy tu coś wokół? Jest ziemia, więc chyba za chwilę będziemy tutaj... No ej, mogę wejść? Dasz mi tu wejść? A, edytuj nazwę, okej. Subskrybuj team, tak się będziemy nazywać. No dobra, mamy nazwę, wchodzimy tu, wyczyść śmieci. Nie ma śmiecia, nie ma. Musisz użyć młotka? Skąd ja mam wziąć młotek? Dobra, ale przynajmniej mogę czyścić te rzeczy. O, i na naszym boisku nie może być brudno. Koło przedmiotów. <gasps> Ja pierniczę. Ej, dobra, patrzcie na to. Mam śrubokręt. Mogę naprawić koparkę? To nie jest koparka. Perfekcyjna pani domu, Przemysław Węgrzyn, Wegorz 08, widzowie. Komputer mogę co? <laughs> Ho, ho, ho. Mamy Spoditata. Ciekawa jaka muzyka tu leci na Spoditatu. Kup boisko do piłki nożnej? No nie wiem, czy mnie stać, bo trochę drogie jest, ale dobra, no niech będzie. Za 0 złotych, no powiedzmy, jak za 0 złotych to nie najgorsze. Czy ktoś może za 0 złotych wybudować takie u mnie w ogrodzie? Ja chętnie przyjmę. Wtedy, jakbym miał takie boisko, obiecuję wam, gwarantuję, że raz w tygodniu minimum odcinek boiskowy. Właśnie, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków boiskowych, bo ostatnio nie ma ich za dużo. A jeżeli podobają wam się te filmy, albo te boiskowe, albo z FIFA Mobile, albo z ogólnie z FIFA, albo ostatnio w ogóle z otwierania paczek. Takich paczek, widzowie. No zrobimy jeden opening dla widza oczywiście. Mamy tutaj tak. Raz, dwa, trzy, cztery, numer 5 i ex-zawodnik Manchester United numer 6. To był szybki opening. Jeżeli chcecie więcej takich, to obserwujcie. A my musimy tutaj zadbać o nasze boisko piłkarskie. Musimy tutaj coś zrobić z terenem, płotem, sufitem, dodatkami, ale nic nie możemy zrobić. Zmień ceny. Dostosuj cenę rezerwacji w panelu cen z komputera. Okej, czyli nasze boisko będzie można wynajmować. A skoro można je wynajmować, to musi być drogo. Wiecie, ile boiska kosztują? Stawka za godzinę 30 zł. Ta, 300. Za drogi? No nie no, 40, 50 zł, 35? 37 za dużo? No dobra, no to 35 zł. Nic nie zrozumiałem, ale rozumiem, że mamy tutaj gościa, więc dzień dobry, witam pana miotłą serdecznie. Chcielibyśmy dokonać rezerwacji w tych godzinach. Czy jest dostępne? O, 23, 24. No dobra, jest dostępne. Tylko poczekaj, wejdę na komputer, żeby to wyglądało profesjonalnie. Rezerwacje 23, 24. Zarezerwuj dla pana Retro FC. Druga drużyna to Iron First. No i klasa, nie? Ma pan to zarezerwowane. Paragon dla pana. Trzymaj, ziutek. Nie zapłaciłeś chyba! Ziutek, wracaj mi tu! Ej, nie, ja biorę młot. O, ty kurde, pała baseball. A dzień dobry, dzień dobry, witam w najlepszej firmie na świecie do wynajmu boiska. Tamten pan po prostu się przewrócił, ja mu chciałem pomóc, bo zostawił tutaj patyk. Co dla pana? Chcielibyśmy dokonać rezerwacji, 19:20, żaden problem. Proszę, patrz, ja już panu to rezerwuję oczywiście. Nie rozumiem tej gry. Gra ma naprawdę potencjał. 30 też nie? Czemu opłata wynosi 0? Ja rozumiem już, czemu ta gra jest w wczesnym dostępie, bo tutaj dużo rzeczy jeszcze nie działa, na przykład płatności. No niestety, nie da się przyjmować płatności. Szkoda, bo chciałem sobie boisko fajnie rozwinąć. No i patrzcie, rezerwacje mi nie działają, a ja muszę ją potwierdzić. No nie wiem, jak to powiedzieć, nie? Ale no nie działa. Szkoda, uważam, że gra z wielkim potencjałem. Póki co możemy jedynie zrobić coś takiego i coś takiego. I jak oni sobie śpią, to możemy iść pooglądać nasze boisko. A nawet możemy się przejechać tutaj naszym, proszę.
No i tak to tu wygląda i na razie z tej gry tyle, więc uważam, że gra z wielkim potencjałem, którego na razie nie doświadczymy, bo nie da się w to grać. Ale przejdźmy do następnej gry. A następna gra to Favela Kick the Final Goal. To jestem ja, numer 1 gracz. Numer na koszulce 18. Zacznijmy w takim razie granko. Na shifcie mamy sprint. Ja muszę tam przebiec, tak? La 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 la, jak najszybciej, jak najszybciej, kolego. Witam serdecznie, jestem. Ale piłka przy nodze, spójrzcie, jaka Brazyliana, jakie triki. Mogę podać? Mogę strzelić! I to właśnie o to chodziło. 1991 rok i to było rok temu. Życie, coś tam, narodziny, nie mieliśmy pieniędzy. No wiadomo, fawela, więc chodzi o to, że jest biedna rodzina, urodził się synek, wszystko co mieli przeznaczyli na to, żeby go trenować. Tata powiedział tak, będę trenować ciężko. Znaczy pracować, przepraszam, tata będzie pracować. Po to, aby mój syn mógł trenować ciężko i w przyszłości zostanie profesjonalnym piłkarzem. Pierwszy prezent, jaki dostał mały, nazwijmy go Gonzalo. Gonzalo był mały, dostał piłkę i tak ciężko trenował. Oglądał codziennie mecze i on chciał być szybszy, lepszy i tak dalej. Aż w końcu Tadzio został piłkarzem. Jego drużyna grała tutaj mecz, Tadzio był wysuniętym napastnikiem, ale takim, jak widzicie, schodzącym do grania. On lubił dostać piłkę do nogi też czasami, tylko że drużyna tak niechętnie mu podawała, ale jak już Tadzio miał piłkę przy nodze, podawał! No i mógł strzelać tak naprawdę, a nie podawać. Szkoda. Oj, groźnie teraz po tej stracie. Czy będzie strata bramki? Oby nie, nasz bramkarz musi się popisać i zrobił to idealnie. Podaj do mnie. Jestem, straciliśmy piłkę i straciliśmy też bramkę. Nie, nasz bramkarz, jaka tam parada. Widzieliście, jak on się rzucił? Ale mamy teraz dużo miejsca. Tadeusz przy piłce. Kurde, nie ten przycisk znowu. Do przerwy 0-0, nudny mecz. Bardzo. No i teraz jest ta szansa, to jest ten dzień, to jest ta akcja! I to jest ta obrona. Super, ten mecz zakończył się wynikiem 0-0. Nasz brazylijski Tadeusz nie zrobił w tym meczu nic. Możemy kontynuować grę? Nie strzeliłem 3 goli, nie strzeliłem 5 goli, ani nie wygrałem 3 meczów. Spoko, kiedyś to jeszcze zagram. To była tak zwana gra z potencjałem. A czy potencjał ma gra o nazwie Street Soccer Online? Sprawdźmy. To jestem ja. Ubierz się, gościu, czemu ty nie masz koszulek w ogóle? O, już masz, dobra. Jak najwięcej ubierz tego na siebie. Tu wyglądasz, jakbyś z więzienia ukradł i jakbyś był trochę mężczyzną, trochę kobietą. I niech tak zostanie, fajny ubiór. Spodnie moro. Co on ma z tym kręgosłupem, że on jest taki przechylony? Wybierzmy mu buty. Mhm, ty masz być piłkarzem, tak? To chyba w kowbojkach będzie ci najwygodniej. Włosy! To weźmy to. Czapka! No, czy ja mogę widzieć moją postać? Czy ona jest jakaś zgarbiona i nie mogę zobaczyć jej twarzy, no? Tragedia. Ale dobrze, to jest nasz piłkarz. Nikt w to nie gra. Czy jestem właśnie jedyną osobą na świecie, która to gra? To oznacza, że mogę być najlepszy w tej grze na świecie. Wystarczy, że wezmę piłkę i kopnę. I kopnę. Strzeliłem bramkę. Ta. Patrzcie, przewrotka. Biorę piłkę tak, robię przewrotkę i strzelam głową. Jeszcze raz. Przewrotka. To jest gol, ale mocne. Dobra, ja już wiem, ale się nauczyłem triku. Patrzcie, klikamy Z i Q. Z i Q.
I bramka! Wpadło! Mega mocna gra. Jeżeli miałbym ją ocenić, to naprawdę nie wiem, dlaczego nikt na świecie w nią nie gra. Może dlatego, że jest po prostu <laughs> słaba. Wychodzę z tej gry. 1 na 10, nie grajcie w to. I następną grą jest Drunk Soccer is the best soccer. I tutaj kolejny raz. Oj, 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 ale to jest dziwne. Aż mam tutaj zawroty głowy lekkie. O, moja postać również, ale wybiłem to, nie ma bramki. Przewróciliśmy się i jak się strzela? Oj, oj. Okej, jeżeli tutaj padnie jakakolwiek bramka, będę w ciężkim szoku, ja nic nie robię. Moja postać sama ma jakieś... I patrzcie, naprawdę nie trzeba nic robić, nie? Czemu ty mnie kopiesz, gościu, jak my w jednej drużynie? Ty piany? A, no w sumie ta, bo to jest Drunk Soccer. Dobra, mi się już kręci w głowie od tej gry. Po raz kolejny nie polecam. Pamiętajcie, żeby w komentarzach pisać mi, jakie gry mam ogrywać jeszcze futbolowe, bo fajna to jest seria, lubię ją.